Dzień dobry wszystkim. Ponownie Was witam serdecznie, pozdrawiając najserdeczniej, jak tylko potrafię. Kochani, dzisiaj w momencie trzecia część drogi do demokracji ateńskiej. Droga do demokracji ateńskiej w poprzednich dwóch odcinkach skupiliśmy się na początkach, skąd właściwie wywodzi się jeszcze nie taka nazwa, ale pierwsze formy ustrojowe, czyli Kartagińczycy i forma Senatu kartagińskiego. Następnie zahaczyliśmy troszkę, mówiąc o tym, że to był wzór dla Rzymian, ta Kartagina. Natomiast całkiem inną drogą pójdą Ateny. I w poprzednich odcinkach zwracałem Państwu uwagę na ewolucję ustroju Aten, zaczynając od okresu królewskiego, następnie rządów arystokracji, no i gigantycznego problemu, który nazywał się niewola za długi. Wskazałem Państwu także uwagę na to, skąd wzięła, to była geneza, była przyczyny tak zwanej rządów Drakona i reformy prawnej Drakona. O tym jako próba uporządkowania tego systemu i niedopuszczenia do krwawych walk, a właściwie zakończenia krwawych walk domowych. Proszę Państwa, te reformy Drakona przeprowadzone w latach 621 i 620 przed naszą erą, one niestety nie poprawiły w sposób zdecydowany pozycji większości mieszkańców Aten. Dalej, te reformy usankcjonowały, moglibyśmy powiedzieć, czyli potwierdziły prawnie zjawisko zadłużania się, a pod zastaw zastawiania członków własnej rodziny lub nawet samego siebie. Czyli zjawisko niewoli za długi, te prawo drakońskie, ono nie zlikwidowało. Problem dalej istniał. No i proszę Państwa, ten VII wiek przed naszą erą nazywamy go wiekiem buntów, wiekiem rewolt chłopskich, rewolt społecznych, ponieważ tą główną warstwą, która traciła swoje majątki, tą warstwą, która traciła potem wolność na rzecz wielkich posiadaczy, to byli drobni chłopi przede wszystkim. Stąd mówimy rewolty chłopskie w Atenach. Aby uniknąć zagłady elity, no bo ta zdecydowana większość chłopi, ale także drobni rzemieślnicy, drobni kupcy Żeby ta większość nie zmiotła po prostu z powierzchni ziemi. W drodze rewolucji arystokratów, arystokraci musieli pójść na kompromisy. I kolejnym takim etapem te kompromisy doprowadzą z czasem do ukształtowania się w Atenach demokracji. Charakterystycznej tylko dla Aten, mającej swoje cechy charakterystyczne, ale o tym będzie mowa w następnym już odcinku, jak faktycznie funkcjonowała ta demokracja. Dzisiaj, jak do niej doszło jeszcze. Kolejny etap, bo czasami mówimy drugi etap w drodze do demokracji. Pierwszy to tak zwany kodeks Drakona i prawo drakońskie, a drugi, jak zaznaczam etap, to jeszcze nie demokracja, tylko droga dojścia. Tak? Droga dojścia. Drugi to tak zwane reformy Solona. Proszę Państwa, Solon był ateńskim eupatrydą, czyli arystokratą właśnie. Arystokratą, ale tak zwanym arystokratą umiarkowanym, wywodzącym się z tego umiarkowanego skrzydła. I on mówił, tłumaczył pozostałym członkom Areopagu, czyli rady byłych archontów, byłych najważniejszych urzędników. Areopag złożony tylko z arystokratów w VII i VI wieku, i to przełomie VII i VI wieku przed naszą erą. I on tłumaczy swojej tej samej warstwie społecznej. Słuchajcie, musimy przeprowadzić reformy. Te reformy muszą dać, no i tutaj uwaga, poczucie sprawiedliwości ludowi. Zwróćcie uwagę, ja nie powiedziałem, te reformy mają dać sprawiedliwość ludowi. Te reformy mają dać poczucie sprawiedliwości ludowi. Niech lud się cieszy, a władzę dalej utrzymamy my. To było podstawowe założenie Solona. Damy coś tam, tak? Damy coś temu ludowi, niech ten lud tam, niech ten lud się nie buntuje, niech ten lud będzie zadowolony. Damy im tak zwany, Rzymianie potem nazwą to, damy im chleb, damy im chleba i igrzysk, a władza będzie nasza dalej. Więc jeszcze raz powtarzam, spryt Solona. Nie oddajemy władzy ludowi. Nie, nic z tych rzeczy. Władza dalej ma pozostać w rękach arystokratów. Za to damy coś, jakieś zmiany, jakieś reformy, które ten lud mają uspokoić. Tak? Niech lud będzie szczęśliwy i niech nie wyciąga łapę po to, co nasze, czyli władzę. Proszę Państwa, w roku 595 przed naszą erą istnieje ryzyko, a właściwie zaczynają się zamieszki w Atenach. Istnieje ryzyko wybuchu wielkiej rewolty, wielkiej rewolucji społecznej. I chcąc stłumić ten niepokój społeczny, Solon przedstawia cały pakiet reform.
Przedstawia ten pakiet reform w Areopagu, czyli tej radzie złożonej z arystokratów w 594 roku przed naszą erą i tą datę oficjalnie uznajemy jako datę reform Solona. No to proszę Państwa, cóż tam w tych reformach było? Najważniejszy problem to niewola za długi, jak Państwo, mam nadzieję, pamiętacie. Więc co robi Solon? W tym temacie dwie rzeczy. Po pierwsze, stwierdza, nie można udzielać nowych kredytów pod zastaw człowieka. Nie można pod zastaw, a dokładniej, jeżeli państwo, konkretnie, jeżeli państwo przyjdziecie do mnie jako eupatrydy arystokraty, wielkiego posiadacza, a państwo jesteście drobnym rolnikiem, drobnym chłopem, drobnym rzemieślnikiem i chcecie państwo, żeby przetrwać, uzyskać ode mnie kredyt, to ja oczywiście mogę państwu udzielić kredytu, ale jeden warunek, nie może, to wy nie możecie być zastawem tego kredytu. Czyli życie mieszkańca Aten, o ile jest Ateńczykiem, urodzonym z matki Atenki, ojca Ateńczyka, jest święte, wolne. To życie wolnego człowieka nie może zostać niewolnikiem. Wolny Ateńczyk nie może zostać niewolnikiem, dlatego że podpisuje taką umowę. Czyli dzisiaj, tak jakbyśmy powiedzieli, Solon wprowadza formę wzoru umowy kredytowej. To jest tak, jak dzisiaj byście poszli do banku, tak? I w bank ma określone ramy prawne, określoną formę umowy. W tej umowie nie może być wszystkiego. Na przykład nie może być horrendalnie z ogromnie wysokich odsetek, tak? Tak zwanej lichwy, ponieważ to jest ujęte prawnie. A przed tymi reformami było tak, jakby były tak zwane chwilówki, czyli kredyty chwilowe, czyli wpadacie do jakiejś tam instytucji, albo instytucja wpada do was i mówi: świetnie, damy wam tam 1000 złotych, ale oprocentowanie to 100% tygodniowo, nie? I musicie to spłacać, bo jak nie, to dramat. I w związku z czym Solon mówi, kredyty tak, ale nie można udzielać kredytu pod zastaw mieszkańca, wolnego mieszkańca Aten. I to jest pierwszy element. Ponieważ w ten sposób Solon tłumaczy, to uchroni mieszkańców Aten, tak, przed właśnie wpadnięciem w niewolę. No a teraz jest pytanie, co to był? To jest ten pierwszy. A ten drugi. To przecież już większość jest niewolnikami.
To co robi Solon? A miał trochę farta, proszę Państwa. W tym czasie odnaleziono wielką żyłę srebra niedaleko Aten na półwyspie Attyka. Zaczyna się wydobycie masowej ilości srebra. Od właśnie przełomu VII i VI wieku Ateńczycy zaczynają wydobywać srebro i potem wydobywają przez cały VI i V wiek przed naszą erą. I te wydobycie srebra między innymi spowoduje, że Ateny, będziemy mówić o boomie Aten, tak? O tak zwanym cudzie ateńskim, czy też złotym wieku ateńskim. Ale te wydobycie węgla, to wydobycie srebra, <laughs> przepraszam Państwa, to wydobycie srebra, kiedyś mówiono, że czarne złoto to węgiel, no dzisiaj najczęściej mówi, że węgiel to raczej problem <clears throat> niż złoto, przynajmniej na razie. To wydobycie srebra było kontrolowane przez państwo. I Solon proponuje, aby część pieniędzy z tego wydobycia przeznaczyć na uwolnienie ludzi z niewoli za długi. Ma być taktyka win-win. Wygrał, wygrał. Nikt nie będzie skrzywdzony. Ci Ateńczycy, którzy popadli tysiącami w niewolę, uzyskają wolność. Będą wolnymi mieszkańcami Aten. Natomiast ci eupatrydzi, arystokraci, którzy udzielili kredytów, państwo spłaci te kredyty. Państwo spłaci te kredyty i wtedy oni też nie stracą. Czyli wszyscy będą zadowoleni. Ci, którzy udzielili kredytów, dostaną od państwa spłatę kredytu, a ci, którzy popadli za długi, kredyty zostały spłacone przez państwo, a oni uzyskują wolność. No to gdybym to porównał do dzisiejszych czasów, no jak Państwo wiecie, dzisiaj potężnym, najczęściej kiedy mówimy o dużych sumach kredytowych dla obywateli, no to mówimy głównie na przykład o kredytach hipotecznych na zakup mieszkania albo zakup domu. No i teraz, jeżeli by się pojawił problem, a kilka lat temu pojawił się problem ze spłatą kredytów tego typu, tak zwane kredyty frankowe, chociażby, bo cena franka szwajcarskiego poszła mocno w górę i dzisiaj ten problem powraca i to powraca, nie kto wie, czy nie ze zdwojoną siłą, to gdyby dzisiaj Solon się pojawił nasz, to Solon powiedziałby w ten sposób. Kochani bankierzy i drogie banki, żeby nie doprowadzić was do kryzysu i upadku, to to, co winien jest wam obywatel, zapłaci państwo.
A i wy nic nie tracicie. A drodzy obywatele, gdyby to państwo nie zapłaciło, a was nie stać na spłatę kredytu, no to bank wam zabiera mieszkanie, tracicie mieszkanie, stajecie się bezdomni. A jeszcze to też może być za mało, bo może się okazać, że suma kredytu jest wyższa niż wartość mieszkania. Więc wy dostajecie mieszkanie, jesteście uwolnieni z tej spłaty kredytu, a ten, który wam udzielił kredytu, dostaje pieniądze od państwa. Wy jesteście szczęśliwi, bank jest szczęśliwy. No tylko państwo musi wydać pieniądze. I Solon miał tego farta, że te pieniądze miał. I to było, bo gdyby ich nie miał, no to byłby, to nie wiadomo, co jakby to się potoczyło. Prawdopodobnie doszłoby do krwawej rewolty i krwawego buntu. Dalej nie wiadomo, co by się z tym stało. Więc jeszcze raz powtarzam. Pierwszy element reform Solona to uwolnienie mieszkańców z niewoli za długi, spłatę przez państwo tym, którzy udzielali kredytów arystokratom, więc arystokraci eupatryci zadowoleni, ludność, większość ludności zadowolona oraz zakaz udzielania ponownie kredytów pod zastaw Ateńczyka. No to jest ta kwestia kredytowa. W ten sposób Solon chciał rozwiązać największy problem społeczno-ekonomiczny, a potem dalej idzie polityczny Aten. I to na krótki okres się sprawdziło, ale na krótki. Potem oczywiście pojawił się problem. Dlatego, że to, co Solon mówi, czyli państwo spłaca za was, to miało być jednorazowo. Tak? Czyli ci, którzy jesteście niewolnikami, bo nie jesteście w stanie spłacać kredytów, to państwo teraz, raz, bo jest kryzys, państwo spłaci za was dalej. A dalej to sobie radźcie już. Tak? Następnym razem, jak zaczniecie kredyty, to państwo już za was nie będzie spłacać. Ten raz. Mówimy o tak zwanej kasacji długów. Często w historii używa się pojęcia w języku polskim tak zwane strząśnięcie długów. Strząsamy coś, tak, z siebie. Pozbywamy się z tego długu. Uwalniamy się. Strząśnięcie z długów. No to jest tłumaczenie na język polski zwrotu greckiego saisechteia. Strząśnienie długów. Tego pojęcia nie musicie do końca greckiego tak znać. Państwo pamiętali, strząśnięcie długów lub inaczej jednorazowa kasacja długu, tak? Likwidacja tego długu.
Proszę Państwa, dokonał jeszcze jednej rzeczy. Znaczna część tych Ateńczyków została sprzedana w niewolę poza granice Aten. No bo jak byli niewolnikami, no to właściciel mógł tego niewolnika zachować dla siebie, ale mógł go równie dobrze sprzedać. Jedyne, czego nie mógł, to nie mógł zabić niewolnika. Prawo ateńskie gwarantowało ochronę życia niewolnikom. Nie można było niewolnika zabić. W przeciwieństwie na przykład do Rzymu, gdzie Rzymianin z niewolnikiem mógł zrobić cokolwiek zechciał. W Atenach nie można było zabić niewolnika, ale można go było sprzedać na przykład. I ci, którzy zostali sprzedani za granicę, Solon mówi, wykupujemy naszych. Ateńczycy mają wrócić do Aten, jeżeli gdzieś zostali sprzedani. No to co? Szczęśliwi? Czy na razie ktoś jest poszkodowany? Nie. Wszyscy na razie szczęśliwi. Ale pamiętajcie, to ma być jednorazowo. Bo akurat w tym momencie są na to jeszcze fundusze. Tak? Proszę Państwa, większość obywateli, pojęcie obywatel pojawi się dopiero z czasem oczywiście, to też będzie, to będzie na następnej lekcji, będziemy tłumaczyć, o co chodzi. Proszę Państwa, większość mieszkańców Aten odzyskuje wolność. Ci, którzy byli niewolnikami sprzedanymi za granicę, większość wraca do Aten. W związku z czym mówimy, że Ateńczycy odzyskują wolność osobistą, stają się ponownie wolni. Tylko pytanie, czy otrzymali oprócz tego jakieś inne prawa, prawa polityczne? No bo do tej pory cała władza była w rękach arystokracji. Więc pytanie, mam nadzieję, pamiętacie początek tego dzisiejszego spotkania. Powiedziałem, Solon chciał dać ciastko i mieć ciastko. Czyli uspokoić lud, ale nie oddawać mu władzy. To <clears throat> był jego zamysł. Proszę Państwa, w takim razie co zrobił? Przeprowadził reformę polityczną. Podzielił społeczeństwo na cztery warstwy społeczne w zależności od dochodu, od majątku.
I te cztery grupy, najwyższa grupa, czyli ta grupa, która miała najwyższe dochody, jak Państwo wiecie, podobnie jak dzisiaj we współczesnym świecie, to już wtedy trzeba było się rozliczać ze swoich dochodów z państwem. Mówimy o tak zwanym rozliczeniu ze skarbem państwa z podatków, tak? I na podstawie corocznych dochodów spisu, kto ile ma majątku, podzielono to na cztery grupy społeczne. Dzisiaj byśmy powiedzieli progi podatkowe. Dzisiaj byśmy powiedzieli cztery grupy w zależności od podatków. I teraz, proszę Państwa, najważniejsza zasada w reformach Solona polegała na tym, im jesteś bogatszy, im jesteś zamożniejszy, tym masz więcej praw, ale także więcej obowiązków wobec państwa. Im jesteś uboższy, tym masz mniej praw, ale też mniej obowiązków. Generalnie zasada: za prawami ciągną się obowiązki. No i proszę Państwa, kiedy mówimy cztery grupy społeczne w reformach Solona, no to kochani, pierwsza grupa, najbogatsi, a ja mówię oczywiście o wolnych mieszkańcach Aten, nie o niewolnikach i nie o obcokrajowcach, tak zwanych metojkach, którzy mieli prawo przebywania na terenie Aten, tylko o Ateńczykach urodzonych z matki i ojca z matki Atenki i ojca Ateńczyka. Proszę Państwa, pierwsza grupa, ta najbogatsza, która przekroczyła dochód, no, liczony, tak jak dzisiaj byśmy liczyli to powiedzmy w złotówkach, ileś tam złotówek, tak? Tak, w Atenach były to tak zwane medimny początkowo i ta pierwsza grupa, ci, którzy przekraczali 500 sztuk dochodu rocznego, ci mieli, proszę Państwa, i druga grupa, ci, którzy przekraczali 300 sztuk, te dwie najbogatsze grupy miały pełne prawa polityczne. 5 minut. Pełne prawa polityczne. Co znaczy pełne prawa polityczne? Prawo wyboru na wszystkie urzędy, dostęp do wszystkich urzędów, w tym najważniejszych, tak zwanych urzędów archontów, czyli tych najważniejszych urzędników ateńskich. Więc proszę zwrócić uwagę, tylko najbogatsi, dwie warstwy najbogatsze, mają dostęp do tych najwyższych urzędów. No ale jak Państwu powiedziałem, Prawa niosą za sobą także obowiązki według Solona. W związku z tym, ponieważ oni mają prawo do dostępu do najwyższych urzędów, będą też płacili najwyższe podatki. I jest zasada, że im jesteś w wyższej grupie, tym płacisz wyższy podatek. Także mają obowiązki pewne wojskowe, proszę Państwa. Natomiast trzecia grupa społeczna, która ma dochody powyżej 200 medimnów, ma dostęp tylko do niższych urzędów, nie może pełnić najwyższych funkcji w państwie, ma prawa polityczne, ale nie może pełnić najwyższych funkcji w państwie. Tak? Może pełnić urzędy pomocnicze. Te trzy warstwy, najwyższa, pierwsza, druga i trzecia pod względem dochodów i płaconych podatków, to te trzy grupy mają prawa polityczne. Jeszcze raz powtórzę, dwie najwyższe grupy mają pełnię praw, dostęp do wszystkich urzędów. Trzecia grupa tylko do niższych urzędów. I te trzy grupy płacą podatki. Im większy dochód, wyższa grupa, tym wyższy podatek i mają też obowiązki militarne. Dla przykładu, najwyższa warstwa musi samodzielnie sfinansować budowę okrętów. Najwyższa warstwa musi samodzielnie sfinansować swoje własne uzbrojenie ciężko zbrojnego piechura, hoplity. To było bardzo, bardzo drogie uzbrojenie, nie każdego na to było stać za swoje pieniądze. Państwo nie dawało broni, każdy musiał się samodzielnie uzbroić. Druga warstwa społeczna, a nie stać już było ich na budowę samych okrętów, w związku z czym oni najczęściej byli właśnie tą podstawą piechoty, falangi, tymi ciężko zbrojnymi hoplitami. Trzecia warstwa społeczna to była często lekka piechota. No a jeszcze zostaje nam czwarta. Czwarta, proszę Państwa, grupa, czyli ci, którzy mieli dochody poniżej 200 sztuk demninów rocznie, ci nie płacą podatków. To tak jak dzisiaj byśmy powiedzieli, jest pewien dochód zwolniony od podatku. Jeżeli macie mniej dochody poniżej jakiejś liczby, to od tego nie płacicie podatków. Ponieważ oni mają niskie dochody, więc to, co zarabiają, zostaje u nich, bo muszą przeżyć, nie płacą podatków, a w takim razie nie mają praw politycznych. Zgodnie z założeniem, im więcej praw, tym więcej obowiązków. Skoro nie ma obowiązków, to nie ma praw.
Proszę Państwa, oni nie posiadają, nie płacąc podatków, nie mogą pełnić żadnych urzędów. Nie mają żadnego wpływu na losy państwa. Jest za to jeden obowiązek i nie mają też obowiązku służby wojskowej. No oni muszą jakoś to przetrwać. Pytanie jest takie do Was na koniec, bo już zbliżamy się do końca. Oczywiście, no dobra, to w takim razie, ale przecież flota, no to wioślarze głównie. Trzeba napędzać okręty, tak zwane triery. To kto tam wiosłował? Niewolnicy? Nie. W czasach Solona wiosłowali ci, którzy, ta trzecia grupa często, albo stanowili lekko zbrojną piechotę, albo właśnie wioślarze. To byli wolni, płacili niskie podatki i służyli jako wioślarze we flocie. W zamian za to mieli dostęp do niskich urzędów. A ta najniższa, czwarta warstwa nie płaciła podatków, nie służyła w wojsku, ale nie miała żadnych praw politycznych. Efekt, podsumowując, proszę Państwa, czy Solon osiągnął swój cel? Tak. Czy podzielił się władzą? Czy eupatrydzi, arystokraci podzielili się władzą? Nie. No przecież najwyższe urzędy dla najbogatszych, niższe urzędy dla warstwy średniej, a biedota nie ma żadnego dostępu do władzy, do żadnych urzędów. Czy uspokoił społeczeństwo, przynajmniej na krótki okres? Tak. Przecież odzyskali wolność, spłacono ich długi, wykupiono z niewoli. Win, win. Wszyscy szczęśliwi, wszyscy zadowoleni. Ale pytanie, czy długo taki raj mógł trwać? A na to sobie odpowiemy na następnym spotkaniu. Zwróćcie uwagę, jakie rzeczy się pojawiły. Podział na warstwy dochodowe, podatkowe. Zasada im więcej praw, tym więcej obowiązków. Obowiązki służby wojskowej, płacenia podatków. Proszę Państwa, przecież to jest dzisiaj norma społeczna. Norma państwowa. W takim razie możemy mówić, że Solon i jego reformy rozpoczęły proces dojścia do pełnej demokracji. Dojścia do tego, co mamy nawet dzisiaj. On nie chciał w pełni reformować oczywiście, chciał uspokoić sytuację. Częściowo się to udało, ale dzięki tym reformom będzie można pójść dalej. Bo ci ludzie, którzy uzyskali wolność, jak są już wolni, to zażądają praw. Ale o tym następnym razem. Buziaczki.